Jedziemy. Dzisiaj duży zamęt był na, w Warszawie na Placu Zamkowym. Co się tutaj działo i jak to się ma do Śląska?
Ja bym powiedział, że nie zamęt, tylko święto. Święto patriotów, którzy przyszli powiedzieć, jak bardzo leży im na sercu bezpieczeństwo i wolność. Bezpieczeństwo swojej ojczyzny i nienaruszalność granic. Bezpieczne państwo to takie państwo, które strzeże swojej granicy. To takie państwo, którego granica jest bezpieczna. Wreszcie to państwo, którego granice są niepodzielne. Terytorium jest niepodzielne. Dlatego szczególną troską należy otoczyć Śląsk, gdyż na Śląsku pod płaszczykiem, parasolem ochronnym obecnej władzy działa pewna grupa wywrotowców, ślązakowców, którzy w Katalonii w zeszłym roku domagali się podziału terytorialnego Polski i poprzez odrąbanie od niej Górnego Śląska. Zastanawia nas, dlaczego taka grupa funkcjonuje na Śląsku, dlaczego jest podejmowana przez wysoko postawionych parlamentarzystów, europarlamentarzystę w miejscach, gdzie tworzy się prawo. My się tego boimy. My nie chcemy, żeby tacy ludzie decydowali o tym, jaka ma być Polska, bo Polskę tworzą patrioci, Polskę tworzą obywatele lojalni państwa polskiego i ludzie, którzy ją kochają, a więc tacy, którzy kochają też wszystkich nas, Polaków. Taki obowiązek wobec obrony naszych granic, nienaruszalności terytorium nakłada na nas konstytucja. I tej konstytucji chcemy być wierni.
Czyli pilnujemy Śląska, pilnujemy całej Polski. Jak y, ruch obrony granic się tutaj dzisiaj prezentował wizualnie?
Wizualnie,
Zauważalni byliśmy?
wizualnie zauważalni, wizualnie prezentował się fantastycznie. To jest oddolny ruch społeczny, niepartyjny, niepolityczny, który powstał celem obrony polskiej granicy. I presja, którą wywołał na rządzie premiera Donalda Tuska, doprowadziła do tego, że pewne decyzje odnośnie bezpieczeństwa granicy, zamknięcia zostały podjęte.
Czyli skutecznie, skutecznie.
Po raz kolejny okazało się, że presja ma sens i najwyższą władzą Rzeczypospolitej Polskiej jest naród, jest suweren, czyli jesteśmy nią my.
Patrzę na te ustawiczne, ponawiane pokazywanie na X-ie, jakie to zagrożenia są związane z konkretną grupą polityczną na Śląsku. Podziwiam, dużo, te wpisy mają dużo lajków, dużo podań dalej, czyli jest zainteresowanie tą tematyką, tak?
Jest zainteresowanie bardzo duże, ale to zainteresowanie musi być tylko większe, bo ostatecznie naszą jedyną obywatelską samoobroną jest nagłaśnianie antypatriotycznych, antyobywatelskich i godzących wprost w nasze bezpieczeństwo zachowań polityków, a więc ludzi od nas potężniejszych finansowo, społecznie, mających ogromne wpływy i władzę, od których kaprysów niestety zależy nasze jestestwo i nasze bezpieczeństwo.
Presja ma sens?
Naszą jedyną bronią jest nagłaśnianie, nagłaśnianie i nagłaśnianie. I dlatego dzisiaj tutaj jestem, żeby z perspektywy Warszawy Warszawa również zrozumiała Śląsk, zrozumiała, jakie niebezpieczne mm, kroki mają na Śląsku miejsce i jakie niebezpieczne ruchy są dokonywane przez raczej niesformalizowane grupy pseudopolityczne, niemniej jednak bardzo w sposób niezrozumiały Wspierane przez wysoko postawionych parlamentarzystów, którzy nie tylko chodzą w koszulkach przeobleczonych z napisem Dwa narody, jeden cel z odrąbaną Katalonią i Górnym Śląskiem od Polski i Katalonii, ale również posługują się niedopuszczalnymi zbitkami słownymi, które nie mają nic wspólnego z historią. Na przykład europoseł Kowal, który w jednym z swoich wpisów napisał polskie obozy pracy i koncentracyjne. A jego sufler dopowiedział polskie obozy koncentracyjne, obozy zagłady.
Trochę tak jak pani minister,
To jest bardzo niebezpieczne.
czyli tak jak pani minister edukacji też.
To niestety minister edukacji, przejęzyczenie pamiętamy. Niestety tego typu słowa wypowiadane w przestrzeni publicznej przez jednak ludzi postrzeganych jako reprezentantów Polski, polskich parlamentarzystów, mimo że od polskości się odżegnują ci państwo, to takie działania i takie słowa niestety, ale zaprzepaszczają sens wieloletnich zabiegów dyplomatycznych państwa polskiego, które z tym kłamstwem historycznym, które z, tą, z tym rewizjonizmem historycznym skutecznie przez wiele lat walczyły.
Tak.
W efekcie prowadząc do tego, że zagrożona jest pozycja międzynarodowa Polski, osłabiona jest pozycja międzynarodowa Polski, zwłaszcza w relacjach z Niemcami.
W tej chwili są środowiska, między innymi wokół pracy tego rozmowy prowadzę, ale między innymi o tym też mówi doktor Oskar Kida, które wskazują, że jest potrzeba na nowo przemyślenia, jaka powinna być konstytucja Polski. Być może, być może w tej konstytucji też warto by umieścić takie zapisy, które regulowałyby sytuację, gdy rząd lub parlamentarzysta z tego czy z innego poziomu działa na szkodę państwa, które reprezentuje. Amerykanie mają taki przepis, że nie może być ktoś, kto się nie urodził w Stanach Zjednoczonych prezydentem. Być może jakieś obostrzenia, które by gwarantowały odpowiedzialność za niebronienie polskich interesów. Czy jest taki czas, żeby to mocno przepracować dla tych środowisk, które się tym interesują, czy tego nie pracy, czy tak jak już doktor Oskar Kida, ale tych ludzi jest więcej, pomyśleć zawczasu, a niech oni to sprecyzują, na język prawny zamienią, jakie zrobić zapisy, żeby ukrócić to.
Myślę, że nasza konstytucja jest bardzo dobra. Oczywiście można prowadzić dyskusję nad jej poprawą, niemniej jednak najpierw należy przestrzegać tego, co już jest i przestrzegać prawa, które już jest w ustawie o pełnieniu mandatu posła i senatora, która nakłada obowiązek na naszych parlamentarzystów działania w interesie państwa polskiego, w interesie mieszkańców i względem polskiej racji stanu, a to zbyt często e, ich działalność zbyt często, w zbyt wielu przypadkach nie polega na zgodności z tą ideą. I tego trzeba pilnować. I tego musi pilnować suweren.
To może, może jeszcze trzy hasła na koniec zachęcające ludzi do aktywności, żeby troszczyli się o sprawę ojczyzny w różny sposób. Trzy hasełka.
Polska, patriotyzm, solidarność.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
<laughs>